Pewien milioner odszedł od żony, ale 5 lat później ona wróciła z jego synami i zabrała mu wszystko. Poranek San Diego zaczął się tak jak zawsze. Kawa z kroplą mleka mi, widok na ocean ze szklanego penthouse'u i głośnogładkie frazy lecące do mikrofonu. Luka mówił szybko i pewnie, jakby każde słowo jego podcastu mogło zmienić czyjeś życie. Nosił równie gładko skalibrowane frazy i garnitury, a zanim skończył 36 lat, stał się twarzą konferencji motywacyjnych w całym kraju. Jego obserwatorzy w mediach społecznościowych nazywali go głosem przełomu. Opisywał siebie jako paliwo dla przyszłych tytanów. Wierzył w flow, w podejmowanie ryzyka, w to, że sukces kocha singli. Wierzył również, że jego małżeństwo z Marisą było błędem. Marysa pracowała jako nauczycielka biologii w zwykłym liceum, preferowała bawełniane sukienki i zapach eukaliptusa, czytała Darwina w nocy i robiła poranne kanapki z miłością, która nigdy nie znalazła się w opowieściach. Luka widział w niej wspomnienie innego życia, spokojnego, miłego, przewidywalnego. A teraz tamto życie zaczynało przypominać hamulec, a nie kotwicę. Czuł, że jest ściągany w dół, nie przez Marisę jako osobę, ale przez samą jej istotę, zakorzenienie, ciszę, brak osiadłości. Nie był zły. Był po prostu zmęczony udawaniem, że wciąż tego wszystkiego potrzebuje. Nie przygotował mowy pożegnalnej. W pośpiechu nabazgrał tylko kilka słów na odwrocie swojej wizytówki. Twoja dobroć nie jest dla mojego tempa. Zostawił go na kuchennym stole obok kubka, w którym zwykle parzyła herbatę cytrynową. Nie zamknął drzwi. Wyszedł, z plecakiem na ramionach, w okularach przeciwsłonecznych, jakby wybierał się na kolejny lot do Austin, Bostonu czy Singapuru. Myślał, że zrobił wszystko elegancko. Bez dramatyzmu. Dojrzale. Marysa wróciła do domu późnym popołudniem, po długim dniu rady szkolnej i kupowania owoców do eksperymentu laboratoryjnego. Postawiła torby przy zlewie i pierwszą rzeczą, którą zauważyła, był pusty wieszak na ubrania przy wejściu. Potem zobaczyła wizytówkę. Pismo Luki z udawaną płynnością. Słowa, jakby wyrwane z innego jego przemówienia. Żadnego wyjaśnienia, żadnej próby pożegnania. Po prostu zdanie, które kliknęło w jej głowie jak przełącznik. Na początku po prostu stała. Potem usiadła na brzegu kanapy bez rozbierania się i wpatrywała się w ciemniejący horyzont za oknami. Nie płakała. Łzy przyszły później, głęboko w nocy, kiedy wszystko w jej wnętrzu się zacisnęło. Strach, uraza, dezorientacja, wszystko zlało się w jeden spazm. Ale rano zwymiotowała. Więcej niż raz. Myślała, że to szok. Ale objawy nie ustępowały.
Kilka dni później kupiła test. Potem jeszcze jeden, żeby się upewnić. Potem poszła do lekarza. Ciąża. Bliźnięta. Luka wyszedł nie wiedząc. I nie miał wiedzieć. Nie miała ochoty dzielić się tą wiadomością z mężczyzną, który uciekł od jej dobroci jak zaraza. W jej duszy wciąż istniało złudzenie, że on wróci, że to było załamanie. Ale każdego dnia cisza stawała się coraz głośniejsza. Pewnego dnia Marysa zdała sobie sprawę, że jej życie się rozpadło. Nie było sensu sklejać starych kawałków z powrotem. Złożyła rezygnację. Sprzedała swój samochód. Anulowała umowę najmu. Włożyła część swoich rzeczy do bagażu, a resztę do walizki. Użyła mapy, aby wybrać miasto, o którym nikt, kogo znała, nigdy nie słyszał. Paonia, Oregon. Małe, porośnięte zielenią i plotkami, z mglistymi świtami i niekończącymi się ogrodami. Nie zadawali tam zbędnych pytań. Nie patrzyli tam na ciebie jak na ofiarę. Wynajęła stary dom z łuszczącą się werandą, której okna wychodziły na dzikie jabłoniowe zbocze. Pierwszego wieczoru usiadła na schodach, owinięta w kratę, popijając herbatę rumiankową i po raz pierwszy od dawna poczuła nie samotność, ale ciszę. Taką, w której można było się na nowo złożyć. Pierwsze tygodnie były ciężkie. Mdłości, zmęczenie, nieprzespane noce. A potem przyszedł strach. Jak poradzi sobie sama? Jak wykarmi dzieci? Co zrobi, jeśli poród będzie trudny? Ale z każdym mijającym dniem budziła się w niej inna Marysa. Nie ta, która kiedyś uśmiechała się cicho w cieniu sukcesu Luki. Ale ta, która wiedziała, jak głęboko oddychać i stąpać, nawet gdy ziemia pękała pod jej stopami. Nie wiedziała jeszcze, że jej kroki zaprowadzą ją do miejsca, w którym będzie musiała zmierzyć się ze swoją przeszłością. Ale już to czuła, nie tylko rosnące w niej życie, ale także cień, który pewnego dnia padnie na tego, który odszedł. Poród był trudny. Stary szpital Paonia, z łuszczącymi się ścianami i wiecznie zacinającą się windą, nie wzbudzał zbytniego zaufania, ale położna o imieniu Lynette była aniołem w szlafroku. Trzymała Marisę za rękę, gdy ta głośno krzyczała, chwytała się krawędzi łóżka i błagała, by to się już skończyło. Skończyło się o 4:00 nad ranem, kiedy w pokoju rozległ się pierwszy krzyk. 9 minut później drugi. Felix i Elliot. Dwóch chłopców, dwie niemal identyczne twarze, dwie malutkie pięści kurczowo trzymające się jej palców, jakby bały się zagubienia w świecie. Na początku wszystko kręciło się wokół karmienia, pieluch i braku snu. Liczyła dni, zmieniając pieluszki.
W nocy na zmianę wstawała dla obojga, drzemała na siedząco, trzymając butelkę w jednej ręce i telefon w drugiej, czytając artykuły o przetrwaniu samotnego rodzica. Nie narzekała. Nie dlatego, że nie chciała. Po prostu było w tym coś oczyszczającego. Nie pytano jej już, czyją jest żoną, ani nie nazywano tą, która zawsze była w cieniu. Teraz była Marisą, kobietą z dwoma synami i zniszczonym domem na zboczu wzgórza. Inspiracja przyszła niespodziewanie. Pewnego dnia, spacerując z wózkiem dziecięcym, zauważyła stary szyld na opuszczonej stodole Trevor's Farm Produce. Nazwa wyblakła, ale w pobliżu były grządki, a zza płotu unosił się zapach bazylii. Zapukała. Trevor okazał się być starszym, ale wytrwałym rolnikiem, który miał więcej warzyw niż mógł sprzedać. Po kilku dniach przyszła do niego z pomysłem, zbierze kosze jego warzyw i sprzeda je swoim sąsiadom na wcześniejsze zamówienie. Zaśmiał się, ale się zgodził. Tydzień później miała już 9 zamówień. Miesiąc później 31. I tak zaczął się jej mały biznes. Zbierała kosze rolników rano, gdy chłopcy spali, a wieczorami rozwoziła je na starym wózku pożyczonym od sąsiada. Ludzie doceniali jej uczciwość, czyste ręce i uśmiech, z jakim podawała im zakupy. Jesienią współpracowała już z 4 lokalnymi producentami. W następnym roku zarejestrowała spółdzielnię. Nazwała ją Roots and Wings, na cześć swoich chłopców, którzy stali się jednocześnie jej korzeniami i skrzydłami. Z czasem spółdzielnia rozrosła się. Pajonia była otoczona małymi gospodarstwami, które nie mogły konkurować z supermarketami, ale miały coś do zaoferowania. Marysa zaczęła organizować targi, degustacje, kursy mistrzowskie. Najpierw na szkolnym parkingu, potem w budynku starej biblioteki. Nauczyła się pisać granty, wypełniać formularze, prowadzić dokumentację. Jej nazwisko coraz częściej pojawiało się w Radzie Powiatu. Pewnego dnia, podsłuchując rozmowę dwóch uczniów, po raz pierwszy usłyszała wyrażenie mikrofinansowanie. To słowo utkwiło jej w głowie jak ziarno. Zaczęła czytać. W nocy, kiedy Felix i Elliot już spali, parzyła kawę i otwierała kursy online. Najpierw podstawy ekonomii, potem crowdfunding, inwestowanie, logika platform. Z każdym tygodniem coraz mniej bała się wykresów i coraz bardziej zdawała sobie sprawę z tego, jak działa finansowa tkanka świata. Rok później zarejestrowała platformę Groove Trust. Platforma pomagała drobnym rolnikom znaleźć inwestorów, a inwestorom znaleźć wiarygodne i społecznie istotne projekty. Wszystko było przejrzyste, z analizami, ocenami i kontami osobistymi. Zaczęliśmy od 16 projektów. Pod koniec roku było ich już 147.
Grove Trust nagle stał się darem niebios. Podczas gdy duże fundusze szukały miejsca do inwestowania w sektorze zielonej gospodarki, Merysa już zajmowała się bazą, audytem i logistyką. Platforma zdobyła nagrodę Stowarzyszenia na Rzecz Zrównoważonego Rozwoju i trafiła do regionalnych mediów. Zaczęła być zapraszana na fora. Nikt nie wiedział, że stoi za tym samotna matka z dwójką dzieci, mieszkająca w drewnianym domu poza granicami miasta Pajonia. Nie spieszyła się, by się pokazać. Wciąż bała się światła. I wciąż pamiętała pocztówkę Luki. 2,5 roku po narodzinach synów jej spółdzielnia stała się centralną osią dystrybucji zaopatrzenia w Oregonie. Kilka funduszy inwestycyjnych z Kalifornii zaczęło polegać na Grove Trust w zakresie łańcuchów wsparcia. Jeden z nich nosił znajomą nazwę. Apollo 12 Ventures. Fundusz Luki. Ten sam, który kiedyś powiedział do mikrofonu, że dobroć jest słabością. Teraz zainwestował w ekosystem prowadzony przez kobietę, którą porzucił bez nawiązania kontaktu wzrokowego. Ale jeszcze o tym nie wiedział. A ona nie spieszyła się, by mu o tym przypomnieć. Jej podróż dopiero się zaczynała. Forum w Portland zgromadziło wszystkich: inwestorów, agrariuszy, ekologów, wizjonerów i tych, którzy desperacko starali się wyglądać jak oni. Luka przybył pierwszą klasą, z zachrypniętym głosem po serii przemówień w Chicago i Seattle. Został zbombardowany pytaniami, zanim jeszcze wszedł do pokoju, o nowe rundy finansowania, o perspektywy integracji blockchain z łańcuchem dostaw, o plotki, że jego fundacja Apollo 12 ma zamiar przelać miliony na rolnictwo ekologiczne. Odpowiadał ze swoją zwykłą swobodą, mówiąc krótko, ale dowcipnie, od czasu do czasu podnosząc kołnierz płaszcza, nie z zimna, ale z poczucia, że znów jest oklaskiwany, nawet jeśli po cichu. Sala była ogromna, z drewnianą boazerią i światłami delikatnie rozrzuconymi po okręgu. W oczekiwaniu na kawę omiótł pomieszczenie szybkim spojrzeniem, gdy jego wzrok przykuła kobieta. Kobieta! Otoczona przez kilku mężczyzn i dwóch nastolatków, którzy kręcili się w pobliżu, ale trzymali się blisko. Kobieta miała na sobie ciemnoniebieską sukienkę bez rękawów, a jej włosy były spięte w niedbały kok. Nie miała biżuterii ani krzykliwych gestów. Tylko pewność siebie. Taka, która nie wymagała potwierdzenia z zewnątrz. Nie rozpoznał jej od razu. To tak, jakby rozpoznać muzykę po pierwszych nutach, ale nie być w stanie zapamiętać jej nazwy. Coś w jej postawie, w odwróceniu głowy, w lekkim ruchu ramienia, gdy słuchała swojego rozmówcy, coś w tym odbiło się echem w jego klatce piersiowej, zbyt stare, by zapamiętać szczegóły. Wpatrywał się w nią.
I nagle zdał sobie sprawę. Marysa. Ta sama, która spała z książkami na poduszce, żeby nie zapomnieć, gdzie się zatrzymała. Ta sama, która dzwoniła do niego z pracy, by przypomnieć mu o jedzeniu. Ta sama, która ustawiła budzik na 5:50, żeby nie spóźnił się na siłownię. Wpatrywał się, jak kolejne imię wbija w nią strzałę. Jego była żona. Ale teraz nie było w niej śladu tej domowej, cichej kobiety z przeszłości. Była inna. Jakby ktoś wykorzystał jej wygląd, ale włożył do środka nową konstrukcję. A obok niej dwóch chłopców. Prawie nastolatkowie. Śmiesznie identyczni. Blond włosy. Wysokie czoła. Wyraźne łuki brwiowe. Luka poczuł, że powietrze w środku się zmienia. Coś poszło nie tak. Albo zbyt dobrze. Próbował przedostać się do niej przez tłum po panelu o pionowych kratownicach. Uśmiechnął się, zrobił krok, podniósł rękę, jakby przez przypadek. Zauważyła to? Ich spojrzenia się spotkały. Czekał, zaskoczenie, niezręczność, może radość. Ale nie otrzymał dokładnie nic. Ani jednego dodatkowego ruchu. Ani jednej niepotrzebnej emocji. Skinęła głową, jakby zobaczyła kolegę. Podszedł. Chciał powiedzieć coś banalnego, ale język go zdradził. Marysa powiedziała grzecznie i niemal obco. Cześć, Luka. Jesteś w dziale leków biopodobnych? Przytaknął. Dodała, w takim razie do zobaczenia w holu. Jestem teraz zajęta. I odwróciła się. Stał w przejściu, jak turysta zagubiony w mieście, które kiedyś znał na pamięć. Nie wiedział, kim byli ci chłopcy. Nie odważył się zapytać. Coś mu mówiło, że odpowiedź może zrujnować wszystko, nad czym pracował przez ostatnie 5 lat. Na następnym panelu usiadła dwa rzędy dalej. Nie zrobiła ani jednego zdjęcia. Nie klaskała. Po prostu słuchała i robiła notatki. Od czasu do czasu notowała coś na telefonie z lekkim uśmiechem. Po sesji podszedł ponownie, ale ona już rozmawiała z moderatorem i kilkoma przedstawicielami fundacji. Jeden z nich powiedział, powiedziałaś, że te dane pochodzą bezpośrednio od ciebie? W takim razie zdecydowanie musimy je przedyskutować przed oficjalną publikacją. Luka usłyszał to i zamarł. Te dane. Zgodność. Wiedział aż za dobrze, co to oznacza. Ktoś kopał. Ktoś już je znalazł. Tym kimś była ona. Nie wiedział, co dokładnie wiedziała. Ale w głosie moderatora pojawiło się zdanie. W ostatnim kwartale jeden z funduszy podwójnie informował o projekcie w Arizonie.
To go tylko zaniepokoiło. Nikt inny nie był zaangażowany w to dziwne przeliczanie raportów, kiedy Luka nakazał raportowanie przychodów z dwóch równoległych modeli, wiedząc, że może to wzbudzić podejrzenia. Nie czekał na zakończenie panelu. Wyszedł na zewnątrz i odetchnął powietrzem Portland, wilgotnym i nieco zimnym. Nie był gotowy na jej powrót. A już na pewno nie był przygotowany na to, że wiedziała więcej niż powinna. Ale co dokładnie wiedziała i skąd, tego jeszcze nie rozumiał. Czuł tylko, że punkt bez powrotu jest już za nim. Czekała go tylko zemsta. Jako pierwszy zniknął kontrakt z North Harvest. Nie odnowili oni umowy logistycznej i nie wyjaśnili dlaczego. Luka uznał to za niefortunne niedopatrzenie. Następnie Verdant Valley nagle zmieniła operatora platformy, pomimo umowy na wyłączność podpisanej zaledwie 6 miesięcy temu. Kiedy Luka spojrzał na tabelę strat na poniedziałkowym spotkaniu, zauważył czerwone komórki jak pęknięcia w szkle. Wszystko wyglądało na zbieg okoliczności, ale zbiegi okoliczności nie powtarzają się tak często. Doradca do spraw partnerstwa, Nate, zaczął kopać. Najpierw powoli, potem z rosnącym niepokojem. Po tygodniu położył przed Lucą wydruk. Była to lista dostawców, z którymi Apollo 12 miała podpisane umowy w różnych stanach, a także operatorów logistycznych, którym fundacja zlecała część swoich operacji. Okazało się, że wszyscy oni zawarli w ciągu ostatniego roku umowy z tą samą siecią, GreenNet Co Alliance. Nie była to duża firma. Żadnych biur, żadnych publicznych oświadczeń. Po prostu struktura spółdzielcza, zarejestrowana przez kilka anonimowych fundacji. Luka nie od razu to zrozumiał. Zmarszczył tylko brwi, gdy Nate przewertował drugą i trzecią stronę. GreenNet zapewniał doradztwo i wsparcie prawne, zarządzał marketingiem, a nawet udzielał pożyczek małym gospodarstwom, tworząc dla nich kompleksowe kanały marketingowe. Ten ekosystem stał się cichą alternatywą dla platform Luki. Bardziej elastyczny, bardziej przejrzysty i, co najważniejsze, mniej odpowiedzialny za swój system. Zażądał zbadania, kto za tym stoi. 2 dni później Nate wrócił. Był blady. Jego głos zadrżał, gdy powiedział, że nie może wskazać dokładnego beneficjenta, struktura była zapętlona, aktywa były zarejestrowane na różne podmioty offshore, ale każde łącze miało tę samą nazwę – Grove Trust. Luka wrócił myślami do tego słowa. Na początku nie mógł sobie przypomnieć, gdzie je usłyszał. Potem wypłynęło na powierzchnię jak zardzewiały gwóźdź z wody. Ta nazwa pojawiła się na jednej z konferencji. Coś związanego z crowdfundingiem. Złożył wniosek o profil. Na ekranie pojawiły się informacje. Założycielka Marysa Ellen. Data założenia 4,5 roku temu. Siedziba Paonia, Oregon. Zamknął laptopa, jakby to mogło cofnąć to, co zobaczył. Ale to tylko pogorszyło sprawę. Następne 2 tygodnie okazały się koszmarem.
Jeden po drugim jego partnerzy odmawiali odnowienia umów. Agent Public Relations powiedział, że odchodzi z powodów osobistych. Analityk finansowy przekazał CV konkurencji. Wewnętrzne czaty zaczęły pustoszeć. Wszystkiemu towarzyszyła dziwna cisza, jakby ludzie wiedzieli coś, czego on jeszcze nie wiedział. W jednej z prezentacji wysłanych do klienta z Florydy odkrył oś czasu, której sam nie zatwierdził. W stopce dokumentu migał przypis, czyjeś nazwisko. Po krótkim przesłuchaniu okazało się, że część zespołu przygotowywała alternatywne wersje raportów pod czyimś kierownictwem. Wskazówki pochodziły od freelancera z Oregonu. Adres do korespondencji to @grovetrust.us. Po raz pierwszy od dłuższego czasu Luka nie wiedział, co robić. Próbował zebrać cały zespół, ale połowa nie pojawiła się na spotkaniu. Napisał e-mail do działu HR, ale otrzymał suchą odpowiedź na temat zmiany statusu prawnego kilku pracowników. Jego firma, jego ludzie, jego fundament, wszystko zaczęło się rozpadać od środka. Czuł się, jakby chodził po domu, w którym wszystkie drzwi prowadziły do tego samego wyjścia, na zewnątrz. Bez niego. Zadzwonił do Marysi. Nie dlatego, że chciał porozmawiać. Chciał zobaczyć, jak daleko zaszła. Ale nie odebrała. Napisał list. Nie otrzymał odpowiedzi. Wtedy zaczął czytać wszystko, co dotyczyło Groove Trust. Fora, recenzje, stare publikacje. Znalazł zarchiwizowane nagranie okrągłego stołu, na którym Marysa była gościnnym ekspertem. W swoim wystąpieniu mówiła o etyce współpracy, o tym, jak inwestycje stają się narzędziem zależności i jak ważne jest budowanie ekosystemów, w których nikt nie może kupić kontroli. Mówiła spokojnie, ale w jej słowach była żelazna logika. Pod koniec powiedziała, w starym świecie władzę miał ten, kto miał zasoby. W nowym, ten, kto wie, jak się zjednoczyć. Luka poczuł, że trzęsą mu się ręce. Zdał sobie sprawę, że przegrywa wojnę, której nawet nie zauważył. Był zakładnikiem systemu, którym gardził. A Marysa? Nie grała według jego zasad. Napisała własne. Nie wiedział jeszcze, dokąd to zmierza. Ale z każdym mijającym dniem czuł, jak mury się do niego zbliżają. A cel, do którego dążyła, wciąż był między wierszami. List przyszedł w grubej kremowej kopercie, opatrzonej pieczęcią i napisem, który sprawił, że Luka rozbolały skronie. Jesteś zaproszony na przesłuchanie Komisji Etyki Inwestycyjnej i Przejrzystości Państwowych Funduszy Gwarantowanych. Wiedział, że to nie było zaproszenie.
Był to ostatni akt dramatu, który sam napisał. Tego dnia założył ciemnoszary garnitur, który zwykle nosił na prezentację przed inwestorami. Spróbował nawet swojej zwykłej fryzury i spryskał nadgarstek perfumami z nutami mchu i limonki. Ale odbicie w lustrze patrzyło na niego inaczej. Ramiona lekko opadły, oczy przygasły, ruchy stały się ostrożne. W ciągu ostatnich 3 tygodni stracił 15 milionów w aktywach, trzech głównych partnerów, status w trzech głównych stowarzyszeniach i prawie wszystkich swoich kluczowych pracowników. A teraz jeszcze wezwanie do sądu. Sala była zimna, oświetlona zbyt jasno. Jasne panele, szklana przegroda, za którą siedzieli przedstawiciele komisji i ludzie zajmujący miejsca na widowni. Luka podszedł do przodu, zajął krzesło przy mikrofonie i poczuł, jak coś w środku go ściska, gdy drzwi się otworzyły i na salę weszła Merysa. Nie wyglądała na triumfatorkę. Miała na sobie surową ciemną sukienkę, spięte włosy i teczkę w rękach. Szła cicho i usiadła po przeciwnej stronie sali, gdzie zwykle siedzieli świadkowie. Ich spojrzenia spotkały się, ale tym razem bez słów, bez wspomnień, bez ciosów z przeszłości. Tylko pusty spokój, jak przed burzą. Przesłuchanie trwało prawie 3 godziny. Komisja zadawała pytania, pokazywała slajdy, linki do raportów, rysowała podobieństwa między funduszami związanymi z Apollo 12 a podmiotami, za pośrednictwem których zgłaszano zduplikowane transakcje. Luka odpowiadał tak powściągliwie, jak tylko potrafił, przyznając się do błędnych obliczeń, ale zaprzeczając intencjom. Miał nadzieję, że będzie wystarczająco dużo czasu, by to naprawić. Kiedy Merysa została zaproszona, w pokoju zrobiło się ciszej. Podeszła, przedstawiła się i podała tylko fakty, jak Grove Trust napotkał fundusze, w których raporty były rozbieżne, jak poprosili o wyjaśnienie i odmówiono im, jak wszczęto wewnętrzne dochodzenie. Nie wypowiedziała ani słowa o charakterze osobistym. Ani słowa o przeszłości. Ani jednego zdania o tym, kim dla niej był. Tylko dane, suche analizy i wnioski, których nie można było podważyć. Po jej prezentacji Luka nie słuchał już tego, co mówią inni. Wpatrywał się w stół i czuł, że nie tylko biznes, ale i on sam odchodzi w zapomnienie. Nie był już głosem sukcesu, nie był już kreatorem przedsięwzięć. Był człowiekiem, który kiedyś zostawił notatkę zamiast rozmowy. A teraz siedział przed kobietą, która nie wzięła odwetu, ale pozbawiła go wszystkiego. Nie siłą, nie skandalem. Po prostu prawdę. Kiedy było po wszystkim, dogonił ją przy wyjściu. Zatrzymała się na chwilę. Powiedział prawie szeptem, zniszczyłaś mnie. Wyglądała na spokojną, nawet bez gniewu i odpowiedziała, nie zniszczyłam cię, Luka. Sam położyłeś pierwszy kamień.
I odeszła. Przez następne kilka miesięcy próbował utrzymać się na powierzchni. Szukał inwestorów, ale drzwi były zamknięte. Reputacja była ważniejsza niż kompetencje. Artykuły prasowe były uprzejme, ale bezwzględne. Został wyrzucony ze stowarzyszenia, z którym współpracował przez 10 lat. Strona internetowa fundacji pogrążyła się w ciemności. Telefony zamilkły. Luka został sam, w mieszkaniu, które kiedyś uważał za panoramiczny sen, a teraz za szklaną pułapkę. Pewnego dnia, po długiej nieprzespanej nocy, wsiadł do samochodu i pojechał do Pajonii. Droga była długa i powolna, jakby sama ziemia nie chciała go wpuścić. Dom znalazł bez trudu. Ten sam, z ogrodem, z werandą, z huśtawką, na której siedziało dwóch chłopców. Wydawało mu się, że czas się zatrzymał. Nie wiedział, co powiedzieć, ale wyszedł. Stanął przy furtce. Marysa wyszła. Bez zaskoczenia. Bez szorstkości. Powiedział, że nie przeprasza. Że niczego od niej nie chce. Tylko żeby Felix i Elliot wiedzieli, kim on jest. Żeby mieli wybór. Żeby wpadał od czasu do czasu. Nie jako ojciec. Jako człowiek, który chce być honorowy. Słuchała w milczeniu. Potem skinęła głową. I powiedziała tylko, pomyślę o tym. Dla ich dobra. To nie było przebaczenie. Ale to była szansa. Luka zdał sobie sprawę, że wszystko, co się rozpadło, już nigdy nie wróci. Ale to, co wciąż rośnie, nie może zostać utracone. Gałęzie przeszłości zawsze sięgają w przyszłość. Liczy się tylko to, by nie złamać ich ponownie. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.